Takiej klepsydry, ta marynarka rewelacyjnie robi talię. Nawet jeżeli nie macie figury takiej, która ma kształt klepsydry, to właśnie tym optycznym elementem możecie sobie tę talię zbudować. Przyglądnijcie się bacznie marynarkom takim, które mają dwurzędowe guziki. Te marynarki będą powodowały, że będą budowały większą objętość. I jeżeli te marynarki będą takimi, bo zwykle są marynarkami oversize'owymi, na pewno będą powodowały, że ta sylwetka będzie u góry taka jakby przerysowana. Robimy to co prawda celowo, ale wtedy pamiętajcie o tym, żeby fajnie sobie równoważyć te proporcje. Czyli jeżeli zakładacie taką oversize'ową, większą marynarkę, to właśnie załóżcie do tego bardziej dopasowane spodnie, czy też bardziej dopasowany podkoszulek, który będzie właśnie nam fajnie pokazywał i tak właśnie lekkość sylwetki. Długość marynarki ma znaczenie, tak jak wspominałam o marynarkach takich typu Chanel, które są albo pudełkowych, wcale nie muszą być właśnie typu, który mam na sobie. To takie marynarki, które sięgają do linii pasa, zwracają wtedy uwagę na linię pasa. Natomiast mogą być też marynarki takie, które są nieco wydłużone i one też niektórym sylwetkom będą bardzo służyły. Są to takie marynarki, które służą na przykład sylwetkom nawet prostokątnym, takim, które nie mają dużego wcięcia w talii, ale też mogą posługiwać się oversize'em. Są to marynarki, które również będą służyły praktycznie każdej sylwetce, tylko bardzo ważną kwestią jest ich długość. I tutaj właśnie jest tak, taki klucz przy doborze długości marynarki. Jeżeli jesteś niską sylwetką, to zauważ, czy ta cięcie tej marynarki nie wypada zbyt nisko. Cięcie nie jest tak obniżone, że masz skrócone nogi. Długość tej marynarki będzie również miała znaczenie, na przykład dla sylwetki typu gruszka, czyli takiej sylwetki, która ma piękne, krągłe biodra. Jeżeli utniesz tą marynarkę, czyli będzie taka linia przecięcia tej marynarki właśnie dokładnie na linii bioder, będzie ona powodowała, że będziemy miały taki punkt skupienia uwagi właśnie na tym momencie, czyli na tym momencie będziesz zwracała uwagę i on będzie tak optycznie jakby poszerzał tę linię. W związku z czym, jeżeli nie chcesz zaokrąglać jeszcze bardziej swoich bioder, wybieraj tą długość marynarki taką trzy centymetry ponad tym odcinkiem bioder bądź nad, bądź pod, jeżeli jesteś sylwetką wysoką, bo wtedy możesz sobie również pozwolić na to, aby ta góra była bardziej jeszcze wydłużona.
Miałyśmy podsumowanie fasonów, a teraz przechodzimy jeszcze do takiej bardzo ważnej rzeczy, którą naprawdę wzięłabym pod uwagę, a mianowicie chodzi o jakość. I chciałam tu od razu powalczyć z przekonaniem, które naprawdę ma większość kobiet, a mianowicie, żeby